Ochotnicza Straż Pożarna w Straszęcinie świętowała swoje setne urodziny. Jubileusz stał się również okazją do oddania do użytku budynku wielofunkcyjnego.
Myślę, że budynek od długich lat oczekiwany. W mojej karierze to już trzecia poważna inwestycja na tym obiekcie remizy, bo pierwszą inwestycją była termomodernizacja budynku, kolejną to remont remizy wewnątrz na potrzeby świetlicy wiejskiej, aż zakończyliśmy na rozbudowie budynku remizy i widzimy właśnie remizę w pięknym kształcie potężnego obiektu kubaturowego, który służy całej społeczności. W tym budynku znajdują się siedziby lokalnych stowarzyszeń, Straży Pożarnej. Tutaj mogą odbywać się konferencje, mogą odbywać się okolicznościowe uroczystości, a przede wszystkim ćwiczy tu także Gminna Orkiestra Dęta.
Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą, po której zebrani przyszli na plac pod budynkiem wielofunkcyjnym. Jubileusz zgromadził licznie mieszkańców, przedstawicieli władz lokalnych, powiatowych i wojewódzkich.
Przede wszystkim dużo zdrowia, radości, spełnienia wszelkiego rodzaju marzeń. Chcemy przede wszystkim podziękować strażakom za to, że są, pomagają, wspierają każdego dnia i mieszkańcy Podkarpacia mogą liczyć na pomoc strażaków, zarówno strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej, jak i Państwowej Straży Pożarnej. Za to należą się najwyższe wyrazy uznania.
Życzę uznania i zaufania mieszkańców, bo to, co robią, to jest ogromnym wysiłkiem i daje bezpieczeństwo mieszkańcom. I jeszcze jedno, pokazywanie takiego ducha dotyczącego współdziałania w środowisku to młodzieżowe i dziecięce drużyny pożarnicze, które są niezwykle, niezwykle ważne.
Można życzyć na pewno tyle samo powrotów, co wyjazdów, żeby z każdej akcji, z każdego zdarzenia wracali bezpieczni, a dziś życzymy dobrego świętowania, radości i dumy z tego, co robią.
Żeby przede wszystkim podziękować wszystkim tym pokoleniom, które przez 100 lat tą jednostkę budowały. Szczególnie tutaj dziękuję druhom seniorom, którzy dzisiaj zostali odznaczeni, bo ich służba, ta 65-letnia, to kawał czasu tej jednostki. Te 100 lat to również dobry czas, żeby wyznaczyć cele na przyszłość. Wiem doskonale, że ta jednostka OSP Straszęcin jest jedną z tych w powiecie dębickim, a mogę śmiało zaryzykować, że i w województwie podkarpackim, która jest wiodąca, która nie boi się wyzwań, zadań i najważniejszym i największym waszym sukcesem jest ta 30-osobowa grupa dzieci i młodzieży, Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Dumą jednostki OSP Straszęcin są nie tylko prężnie działający druhowie, ale również młodzieżowa drużyna.
Przyjmując ten proporzec, przyrzekamy uczyć się odpowiedzialności, pielęgnować wierność i braterstwo, służyć bliźnim odważnie i z miłością. Chcemy być wierni strażackiemu hasłu: Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Niech nasza młodość i zapał będą znakiem nadziei dla starszych druhów i całej naszej ojczyzny. Przyrzekamy!
Potencjał w tej jednostce jest bardzo duży ze względu na to, że tak jak dzisiaj żeśmy zauważyli, jest wielu młodych strażaków, młodzieżowa drużyna pożarnicza, dziecięca drużyna pożarnicza. To wszystko na rybę, który kiedyś będzie stanowił wzmocnienie jednostki, tejże jednostki.
Mamy pełną świadomość, że ta stuletnia tradycja nie jest naszą wyłącznie własnością. Jest nam powierzona przez poprzednie pokolenia, a naszym moralnym i historycznym obowiązkiem jest złożyć przed nimi raport z tego, jak ją pielęgnujemy i rozwijamy. Utrzymuje nas wiara, że to, co robimy, ma głęboki sens i niesie ze sobą wiele dobra. 100 lat to brzmi dumnie. 100 lat to brzmi godnie.
O tym, że młodzieżowa drużyna działa aktywnie, świadczą projekty, które realizuje, m.in. Młodzieżowa Straż na Straży Historii w ramach programu Działaj Lokalnie oraz Musztra bez tajemnic.
Spotykaliśmy się z różnymi osobami, zwłaszcza tutaj z naszej OSP, tutaj młodzież uczyła się musztry. Uczyliśmy ich musztry strażackiej od siebie.
Dzięki temu projektowi młodzi zyskali nowe mundury galowe, które zaprezentowali w czasie uroczystości. Na jubileuszowe obchody przyjechali również przedstawiciele zaprzyjaźnionych jednostek z Austrii i Niemiec.
Współpracujemy razem i jesteśmy zaszczyceni za to zaproszenie, które dostaliśmy od Straży ze Straszęcina na stulecie Ochotniczej Straży Pożarnej. Tylko najmniej wyjazdów do akcji i zdrowi i do domu wrócić.
W czasie uroczystości nie brakowało życzeń od gości.
Wielkie gratulacje dla wszystkich strażaków, tych obecnych i tych, którzy kiedyś tutaj funkcjonowali w tej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej. Z tej okazji chciałem im wszystkim pogratulować, życzyć dużo sił na co dzień, determinacji i niech święty Florian napełni siłą, opieką i doda mocy na ciężką pracę, jaką jest praca strażaka.
Pamiętajcie, że każdy czyn, każda pomoc, każde dobre słowo wpisuje się w hasło Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Niech to będzie dla Was drogowskaz w szkole, w domu, w życiu codziennym i w przyszłej służbie. Niech Wasza młodzieńcza odwaga połączy się z doświadczeniem starszych druhów. Niech Wasza energia i entuzjazm odnawiają ducha tej straży, aby za kolejne dziesiątki lat można było z dumą powiedzieć, że młodzież była zawsze wierna swojemu powołaniu.
Jubileusz był także okazją do wręczenia odznaczeń druhom oraz podziękowań dla osób wspierających jednostkę w Straszęcinie.